Jak sam widzisz, przegram sobie w SpongeBob Power Defense. Mam czterdziesty dziewiąty poziom, trzydziesty szósty, dwudziesty piąty, dziewiętnasty, osiemnasty. Dosyć duży jest na tej, bo mega chciałem, udało mi się zrobić na to pierwsze. Co cholerę musiałem udać chyba, no to trzy mityki za to dałem, to zrobić tylko to. Się nie opłacało. O, dobra. No i ogólnie spróbujemy sobie kiedyś zdobyć cyborga. <clears throat> Coś czuję, że dużo ludzi to zachęcało to perła prawie na pięćdziesiątym. Em, dzisiaj będzie perła na pięćdziesiątym. Obiecuję wam. Mm. I wbijemy, tak sobie myślę, że trzydziesty siódmy, trzydziesty ósmy gdzieś poziom. No, może nawet czterdziesty, kto wie. <clears throat> Napiszcie z, z czego następny odcineczek. Z chęcią dla was nagram. Koszmar? Nie. Nagram nieskończony poziom. Tak, mam, mam, mam. Tylko kurde, trudno z nim to zrobić. No to to takie. No tych zadań. Tak, trzydziesty poziom i się poddaję. Dosyć źle. Bo tak trudno. Ogólnie, bo w to są mocniejsi. Trzeba mieć chyba pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąty drugi gdzieś. No to utrzymać, więc to serio dość mocno. No. Hmm. Ale dużo jeszcze tak dalej. Taki luzik, wiecie. Hmm. A. Możemy sobie też dzisiaj wytradować. Razy trzy to tak pomoże zapewne. Czy masz więcej mi tylko mam. Mam, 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 tylko nie używam. Mam chyba tam jeden więcej. Czy mówiłem, wytradowałem i wytradowałem tego szarego. Mogłem sobie przetestować na ten odcinek. Ale nie zauważyłem, że jestem akurat SpongeBoba i... Szkoda, jak to się skończyło.
Którzy tam na starym kanale, co nawet z tego roku, tym temu im pisali. Uwaga. Kiedy Skibidi Toilet Power Defense. I nazywa się Caco John C A C O podłoga D Z O N. Nie piszcie zaraz mojego imiona, tylko tak przeliterowałem, żeby było wam łatwiej. Mm. I tak ogólnie to możecie wysyłać rzeczy do Skibidi Toilet Power Defense, a ja będę miał dla was losowanie. Wiecie na kogo? Będzie losowanie na tum, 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 na Hipera. Więc na serio to się opłaca. Serio się opłaca, będzie losowanie na Hipera. Oczywiście podajcie swoje imię w mailboxie albo tutaj pod komentarzem. I właśnie tak se, że rozdanie będzie za jakieś dwa trzy dni. Na serio musicie się śpieszyć. I potem sprawdzę, ile osób wzięło w tym udział. udział. No i może to ty wygrasz Hipera, więc się opłaca. Nawet gdybyś wygrał, to się opłaca to robić, bo jest szansa, że wygrasz. Więc musicie zrobić to, po prostu podać swoje imię i postać. Albo gemy. Podpisuję, tak, mam partnera. Nie wiem jak. Po prostu za to, że... Dobra, powiem wam. Mój wujek pracuje w Skibidi Toilet. Tak. Mój brat w sumie, a nie wujek. Nie wiem, czy powiedziałem wujek. Mój brat, mój brat. Jest z innego kraju. Bo to jest taki mój wsteczny brat. Mieszka w innym kraju i nagrywa odcinki po, po angielsku. I tak sobie myślę, że po, polecam wbijać, polecam wbijać na jego odcinek. Na jego kanał, on się chyba tam nazywał, poczekajcie, poczekajcie. Eee, nazywał, kurde, zaraz sobie nie przypomnę. No, w następnym odcinku wam powiem, jak on się nazywa. Eee, no i po prostu, po prostu będzie taki więcej losowań, bo on mi dostarcza gemy, hipery, więc serio się opłaca. Eee, chciałby do trzydziestu dodatku, siedem do czterdzieści godzin pięćdziesiąt. E, e, też się tam kilka osób pytało, masz dziewczynę, mam dziewczynę, e, mam dwanaście lat i tak dalej, dalej, dalej. W starym koncie miałem dziesięć tysięcy subów, a tak codziennie wbijało się po dziesięć subów gdzieś. No bo hmm, Mm. I tak se rozmyślam tak chwilkę. Dobra, dobra, dobra. Mogę was zaprosić do znajomych. Pójdziemy na trading plażę tutaj. Poproszę mojego brata, żeby jakoś załatwił se. Uwaga, żeby jakoś załatwił se postać sekretną. Nie wiem, bo mój brat to w kiedyś grał. Czy nie gra, nie chce mi dać postaci, a więc spróbuję niego załatwić jakoś. No i myślę, że też osoba, która nie wiem, da maksymalnie chociaż trzy mityki, dostanie, dostanie. Tak to John. Jutro sprawdzę, czy są, czy jesteście. Żebym wiedział, kim jesteście, to musicie po prostu napisać swój nick, a ja wszystko załatwię. No. A tak sobie myślę, dobra, już, skoń-, już skończymy, przepraszam, bo mam czkawkę, tak, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, co się z tym stało. E, tak, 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 o. Um, wtedy jeszcze tylko, a, no tak, e, zapraszam na, na odcinek Mereza, na, na odcinki Pędziulki. Tak też byłoby bardzo fajnie, abyście wlecieli na odcinki, e, cholera tego, mm, jak to było, e, kurde, teraz nie przypomnę, jak ten utwór się nazywał, ale bardzo łatwo. Mm, dobra, dobra, to jest ważne. No, kiedy zdobędziemy tego cyborga, to skończę grę ze SpongeBob Power Defense. To jest mój pierwszy cel. Skończę i tego cyborga wygra któryś z was. Więc serio, opłaca się. Tu będzie dużo ofert. Jeszcze SpongeBob Power Defense Creepera będziecie mieli. Hmm. I dopiero tyle filmów. Ja ty.
Nowych gatunków! Odważni i modni survivalorzy!
dwadzieścia tysięcy.
Nie, nie i nie. Będziecie opiekunkami grupy młodzieżowej na obozie dzikiej natury. O, uwielbiam obozy! Nie, dziękuję. Czy nie można tego zamienić na glamping? Więcej zabawy, mniej błotka i robali? A, no to może chociaż to skołuje mi własny namiot, który sam się rozstawia.
Przykro mi, Clover, nie z namiotem. Ale mam wielofunkcyjny zgnioto.
Fantastycznie!
Nie wiem, co tam leci w tle. Ciekawe, nie wiem, co leci. Dobra, może być. Eee. Kurde, tak to kusi! Tak to kusi! Mówię, no. Tup, tup, tup. Wykupię. Dużo napojów. Bardzo mnie cieszy. I myślę, że... O, no nawet to tu leci. Tutaj zwłaszcza to połowa te. Okej. Ej, dzisiaj nawet będę miał perłę na pięćdziesiątym, więc jak będzie bra- bardzo mało brakować do perły, to nagram dzisiaj drugi odcineczek. Ech, o, cholera. Tu zbieram perłę. Poza to
Rej, przestań pakować bicepsy.
Mm, to coś tam zbieram.
Już tam idę, Kasper weź.
Ale przecież nie chcę zeskoczyć tuż przed eksplozją.
Tuż przed eksplozją, tak. On...
To ten podziemny klub walki.
O matko, co się dzieje? W co ja się ubiorę?
O, swój kostium kapitana?
Tak perfekcyjnie! Do twarzy mi w nim! Muszę jeszcze przypakować. Jakby co jestem, nie potrzebuję cię! Henryk, chodź mi pomóż. Co?
Zaczekaj, muszę zrobić swój profil na ustawce.
Jeszcze nie zrobiłeś?
Spokojnie. Jest. Masa wyborów, więc...
Pokaż je! Chętnie bym poszydziła.
Nie, wezmę pierwszego.
Pchniesz w prawo pierwszego lepszego? Henryk, nie rób tego! Zasługujesz na więcej.
No przestań. Ten jest spoko. Przesuwam.
Jak się nazywa?
E, Kyle.
Mmm, brzmi jak cienias.
Pisze, że lubi energetyki i wybijanie piąchą dziur w ścianach.
Tak jak mój wuj. To on! To on! Strażnik strażnika wysłał wiadomość.
I co napisał?
Nie wiem, denerwuję się, weź czytaj.
Cieszę się, że mogę cię skosić.
Skosić!
Tak.
To strażnik strażnika.
Tak.
Wiemy.
Eee, tak, nie spodziewaj się od
Dobra, widzowie, zapomniałem kompletnie o was i...